Dzień dobry Państwu. Życie to kolejny odcinek naszego spotkania w Telegramie. Chciałbym przypomnieć, że w naszej zielonoświątkowej wspólnocie Źródło Życia w Terespolu mamy jeszcze inne programy czy spotkania online, które idą w piątki, półgodzinne nauczanie podstawowych prawd biblijnych. Zaczynamy w tej chwili dekalog, dziesięć przykazań. Nie w bardzo długich czy ciężkich nauczaniach, ale o jak dzisiaj współcześnie interpretować dziesięć Bożych przykazań. Ale także zachęcamy do niedzielnych spotkań o dziesiątej trzydzieści online na żywo transmitowanych. Zachęcamy do obejrzenia szczególnie ostatniego, który był dwunastego kwietnia, a zwłaszcza nauczania o mocy i miłości Pana Jezusa Chrystusa, bo to jest celem również i tego programu. Nie przynieść kontrowersje, nie przynieść wzburzenie, nie ustawić kogoś z was przeciwko komuś, ale by przynieść pokój w imieniu Pana Boga do serca, pokój do waszych domów, do, by pokój zagościł w naszych rodzinach. A więc dzisiaj słowa Pana Jezusa z Ewangelii Jana z jedenastego rozdziału brzmią tak. Pan Jezus je wypowiedział w domu Marii i Marty, kiedy było już po pogrzebie Łazarza. Wypowiedział te mocne słowa do zasmuconych. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Drodzy, możemy rozumieć wręcz dosłownie, bowiem za chwilę dokonał się cud zmartwychwzbudzenia Łazarza. Ale być może ja i ty, i może ktoś z waszych znajomych jest w jakiś sposób w swoim duchowym pogrzebie. Są sytuacje, gdzie mówimy o minie pogrzebowej. Są sytuacje, gdzie używamy słowa kaplica, co ma jakby pokazywać sytuację praktycznie bez wyjścia albo koniec. Ale Pan Jezus dzisiaj tymi słowy mówi: ja jestem zmartwychwstanie i życie. A więc Jezus przynosi jakąś nadzieję i chce przynieść tą nadzieję do naszego serca. W jednej z ostatnich ksiąg, a konkretnie w ostatniej księdze, Pan Jezus mówi do pewnej grupy ludzi, mówiąc tak: masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Czyli możemy żyć, a jednocześnie jakby przed Bogiem jesteśmy umarli.
Dzisiaj, kiedy patrzymy się, to jest tylko przykład, na kwiaty w niektórych pomieszczeniach, w biurach, w domach, to czasem musimy podejść i zobaczyć, czy to jest prawdziwy, czy sztuczny kwiat. A więc dzisiaj przy tej współczesnych możliwościach można wytworzyć tak sztuczny, prawdziwy kwiat, że to sztuczne będzie wyglądać jak prawdziwe. I Bóg, kiedy patrzy się na człowieka, tak czytamy w jednej z Ewangelii, kiedy ojciec i tak zwany syn marnotrawny, to jest ta historia, to mam na myśli, kiedy ojciec mówi o synu, a jest to obraz Boga, który mówi o człowieku, że mój syn jest umarły. A kiedy wrócił, nazwał go mój syn już teraz nie jest umarły, ale ożył i żyje. Rozumiecie? Oto Pan Jezus przedstawia się nam jako ten, który chce ożywić nasze życie. Bowiem to, co my nazywamy życiem i to, co, i to, w czym my żyjemy, a jest to rzeczywistość tak rzeczywista, że to, co Boże, czy to, co duchowe, wydaje się nam odległe, że to, co doświadczamy, wydaje się to rzeczywistością. To Pan Bóg, Pan Jezus w tej księdze mówi, że to nie jest życie. To nie jest to, co jest zamiarem, jaki mam dla ciebie, dla ciebie i dla wszystkich ludzi. <clears throat> Dlatego Jezus przyszedł na tą ziemię i między innymi w tym miejscu, chociaż w wielu innych miejscach, przedstawia się jako życie. Jako ten, który wzywa i mówi, przebudźcie się. W innych miejscach mówi, o, chcę was ożywić. I właściwie w osobie Pana Jezusa widzimy tego, który stał się jak człowiek. <clears throat> Doświadcza tego życia, jak, jakie my, a więc tego życia, jakie my doświadczamy. Ale w, w nim jest to skumulowane i, i pokazane, że przychodzi ten najcięższy moment cierpienia, bólu i różnych rzeczy, jakie doświadczył, jakie ja i ty doświadczamy. Ale to jest dla nas pewien obraz, że <clears throat> przychodzi moment, kiedy on umiera. Ale tu się nie kończy. Oto słowa, jam jest życie i zmartwychwstanie. I ono w sobie nam jakby pokazuje, tobie i dla mnie, że nawet jeśli przychodzi śmierć, nawet kiedy przychodzą trudne chwile, kiedy przychodzi zdrada, odrzucenie, ból, oddzielenie, opuszczenie przez bliskich, i to widzimy w osobie Pana Jezusa również. I przychodzi ten najtrudniejszy moment. I tak skomasowany, zmultiplikowany, <clears throat> że widzimy tę ilość krwi, bólu i ran do potęgi drugiej, a może trzeciej.
Ale przychodzi dzień zmartwychwstania. I Pan Jezus mówi i pokazuje, <clears throat> że On również doświadcza tego wszystkiego, co ja i ty. Ale w Nim jest zmartwychwstanie. Bo dzisiaj Pan Jezus ani nie jest przed krzyżem, ani nie jest na krzyżu, bo nie ma go, bo był włożony do groba, do grobu, ani Jego nie ma również w grobie, bo On zmartwychwstał. I gdybym zapytał się, gdzie dzisiaj jest Pan Jezus, On panuje i króluje, pełnym chwały Bogiem. Wzniósł się i zasiadł jako zwycięzca, posadzony przez Boga Ojca na tronie, jako Bóg pełen chwały i mocy. Nie tylko jako ten, który wykonał zadanie, ale czytamy dalej, On żyje, aby się wstawiać. Aby tę moc, którą objawiła się nad nim, nad jego tym ziemskim ciałem, cierpieniem, bólem, śmiercią i zmartwychwstaniem, aby tą mocą dotknąć twojego i mojego życia. Drodzy umiłowani, to, co my nazywamy życiem i to, co ja nazywam życiem, to, to nie jest Boży zamiar. Tak nie miało być. Bowiem Jezus mówi, że masz imię, że żyjesz, ale tak naprawdę nie żyjemy dla Boga. A więc naszemu życiu to, co towarzyszy strach, lęk, rywalizacja, porównywanie się, złość, odrzucenie, niepewność, to nie jest naturą Boga. Bóg pragnie włożyć, jako zmartwychwstały Bóg, włożyć w twoje i moje serce Jego życie. Moc nadziei, moc siły, moc wiary, moc miłości, nawet w tym ziemskim ciele, póki tu jesteśmy. Pamiętacie, kiedy kobiety przyszły, by spotkać Jezusa, znaleźć ciało Jezusa w grobie? Wtedy oto staje anioł przed tymi osobami, mówi: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? A więc w Jezusie Chrystusie jest życie. Jego tam już nie było. On jest Bogiem pełnym chwały i mocy. Aby dzisiaj, kiedy my sercem zwracamy się do Niego, Panie Jezu, zmartwychwstały Jezu, mocarny Jezu, ten Bóg jest pełen miłości i pragnie okazać swoją moc nad Twoim i moim życiem. Zmartwychwstać w Jezusie. A więc nie pozostawaj w grobie. Panie Jezu, możesz się tak przyłączyć w modlitwie. Panie Jezu, ze szczerego serca, niech moje serce będzie Twoim mieszkaniem. Ogarnij mnie swoją miłością, swoim przebaczeniem. Ogarnij mnie swoją mocą i pokojem przez Twoją łaskę i miłosierdzie. Dziękuję Tobie, Panie Jezu. Do widzenia. Zapraszam na kolejny odcinek Telegramu.